Cześć, po kilku dniach znowu zaświeciło słońce, temperatura poszybowała do dziesięciu stopni. Znowuż przyjemnie jest pracować w ogrodzie. No i masowo zakwitły podbiały. Podbiał zakwitł w tym roku niesamowicie wcześnie. Już y, właściwie pod koniec lutego widziałem pierwsze podbiały. O, tutaj nawet pszczoły widzę wyszły. Natomiast, y, natomiast rzeczywiście masowo to teraz w połowie marca. Jego y, zakwit ma w polskiej fenologii y, oznaczać początek, y, początek przedwiośnia. To i przed tym zakwitem podbiału mówimy o podobno o pierwiośniu, choć właściwie ja to wszystko nazywam przedwiośniem. Natomiast rzeczywiście są nawet takie mapy zakwitania podbiału w Polsce. Ja obserwuję jego zakwitanie u mnie tutaj w okolicy, to tak między dwudziestym a trzydziestym marca. Mówię, w tym roku pod koniec lutego, natomiast no, większe masowo dopiero w marcu. Także jest i tak wszystko dużo wcześniej. Jest to roślina, która budzi moją sympatię, bo jest taka egalitarna. Dlaczego egalitarna? Większość tych wczesnowiosennych roślin to są rośliny lasów, lasów dawnych, takich dobrze zachowanych, stabilnych. I jest czasem tak, że w miastach, w miejscach przekształconych przez rolnictwo, przez przemysł, tych kwiatów wiosną nie ma. Są jak na lekarstwo, gdzieś tam, gdzieś tam po prostu tylko w ogródkach. Natomiast podbiał to roślina ruderalna, rosnąca na miejscach zaburzonych, a więc także obecna w miastach. Właściwie w każdym mieście, jeśli mamy jakieś roboty drogowe, roboty budowlane, to właśnie tam te podbiały wyrastają. Niestety nie wyrosną na trawniku, dlatego że y, trawniki są koszone, a podbiał żyje potem, y, później dopiero wyrastają liście. Te listki w tej chwili dopiero zaczęły się rozwijać. Patrzcie, są takie malutkie jeszcze. One będą miały wielkość nawet do pół metra, no zwykle dwadzieścia centymetrów, piętnaście, i są bardzo wrażliwe na koszenie, nie lubią koszenia. Lubią miejsca z odsłoniętą glebą, tak jak tutaj popatrzcie, były jakieś, tutaj spychacz szedł i odsłonił glebę i w tym miejscu po prostu zasiało się pełno podbiałów. One produkują takie małe dmuchawce, jak mniszek, przy tym, że wtedy, kiedy mniszek kwitnie, to te dmuchawce już dojrzewają i się rozsiewają. Kwiaty podbiału i także liście mają znaczenie lecznicze. Jest to roślina bogata w substancje śluzowe, używana w schorzeniach układu oddechowego, przy jakimś takim suchym kaszlu, różnego rodzaju nieżytach, w postaci herbatki, syropu. Można też te kwiaty i suszyć, i robić z nich syrop, zasypać cukrem, tak jak mniszka.
Także roślina znana od dawien dawna jako roślina lecznicza. Oczywiście osobnym tematem jest jedzenie liści podbiału, dlatego że podbiał był także jadany jako roślina jadalna, no ale właśnie liście. Liście są bogate, dosyć bogate w alkaloidy pirolizydynowe, które są trujące dla wątroby, toksyczne dla wątroby, więc no trochę się ostatnio zniechęca ludzi do używania podbiału jako lekarstwa. No co może jest też przesadą, bo tych alkaloidów nie ma aż tak strasznie dużo, a podbiał na przykład był używany do zawijania gołąbków. To jest tradycja taka bardzo powszechna w Rumunii, a także też przeszła ona nawet na stronę huculską na Ukrainie. Bierze się liście podbiału, zanurza we wrzątku, tak jak liście kapusty, i potem zawija takie małe gołąbeczki, robi trochę jak gołąbki z winogron. No i przez setki lat ludzie takie gołąbki robili, nic im nie było i nagle ktoś im mówi, że one mają te alkaloidy. Eee, znajomi robili badania nad zawartością, mówi się alkaloidów P A, żeby było łatwiej wymówić niż alkaloidów pirolizydynowych. No i wyszło, że jest bardzo zmienna, to znaczy zmienna między osobnikami, zmienna z roku na rok, zmienna między stanowiskami. No natomiast na pewno jedzenie kilka razy w roku kilku czy kilkunastu liści tego podbiału na pewno nam nie zaszkodzi. Także, także nie bójmy się, nie bójmy się roślin. No piękna roślina przedwiośnia. Kocha słońce, kocha miejsca oświetlone dobrze. Takie właśnie wilgotne piaski, wilgotne gliny na placach budów jest takim trochę markerem terenów pobudowlanych. A potem właśnie kiedy człowiek zaczyna to wszystko wyporządzać, to zanika. Mamy w tej chwili za dużo porządku w krajobrazie, za dużo trawników, za dużo betonu, za dużo asfaltu. Kiedyś za czasów komunizmu to przyjeżdżali z zachodu, botanicy się zachwycali, jakie mamy piękne chwasty, jakie mamy piękne przydroża, niepowykaszane, jakieś poro-, powy-, wykopy zostawione. To też dotyczy Rosji, tam jeszcze więcej tego było. Teraz nie jeżdżę, ale pamiętam, jak byłem na Syberii, no to po prostu tych chwastów było pełno. Były takie wielkie hałdy, na których rosły komosy, pokrzywy, łany konopi po horyzont. No a tutaj obecnie w Polsce ciężko takie widoki zobaczyć. Może teraz trochę mm, widziałem takich dużo łanów chwastów przy budowie tej drogi S dziewiętnaście.
Teraz między Rzeszowem a granicą słowacką właśnie pracują buldożery, spychacze. Naprawdę jest dużo miejsc zaburzonych i tam z banku nasion wyłażą chwasty. Widziałem w tamtym roku kilkusetmetrowe łany maku polnego w okolicach Czudca, które kwitły właśnie na świeżo budowanej autostradzie. W tym roku, jak pojedziemy dalej właśnie w kierunku Krosna, za Krosnem, to yy, między Krosnem a właśnie Babicą, to tam też będzie można podziwiać na pewno wielkie łany maków. Będę na pewno zdawał z tego relacje. A tutaj w tym miejscu też widzę, e, e, oczywiście oprócz przeróżnych, przeróżnych chwastów, także trochę dzikiej marchwi, e, i która teraz właśnie nadaje się do zbierania. Trzeba po prostu sobie przyuważyć takie poletko, tak jak tutaj właśnie, gdzie tej dzikiej marchwi jest dużo, i wykopać. Zaraz wam pokażę. Choćby tutaj mamy rozetkę dzikiej marchwi. Popatrzcie, takie delikatnie owłosione te rozetki. Potem jeszcze potwierdza marchwiowatość silny marchwiowy zapach. Wykopałem korzeń. Korzeń jest biały u dzikiej marchwi i pachnie pięknie marchwią. Popatrzcie, lekko owłosione, silnie podzielone listki, takie jak u marchwi ogrodowej, ale właśnie wyraźne, wyraźne te włoski białe i korzeń biały, ale taki pachniący arcy marchwiowo. Jak pachnie marchwią, to wszystko jest ok. Wśród baldaszkowatych mamy gatunki trujące, a tak naprawdę w takich podobnych liściach, no to moglibyśmy się zatruć tylko szczwołem plamistym, który no rzeczywiście jest silnie trujący, szczególnie na surowo, bo jakbyśmy go jeszcze dobrze obgotowali, to pewnie nawet byłoby to trudniejsze takie zatrucie, natomiast, yy, natomiast on ma nieprzyjemny zapach, nie ma śladu zapachu marchwiowego, także musimy czasem używać innych zmysłów, nie tylko zmysłu wzroku, ale także oprzeć się na tym naszym takim bardzo ważnym, bardzo prymitywnym, starożytnym zmyśle zapachu, którego mało ćwiczymy, a, a tak naprawdę możemy wywąchać y, bardzo dużo. Ja to wszystko obwąchuję, bo węch to jest dla mnie bardzo ważna informacja. No i po umyciu z takiej dzikiej, dzikiej marchwi możemy używać zarówno liście, jak i korzenie. Można po prostu je sobie wrzucić do, do zupy, posiekać i cieszyć się tymi dzikimi wkładkami w nasze codzienne potrawy.